Mamy przed sobą propozycję firmy Mossberg. Zaczniemy od jedynego w zasadzie, może nie jedynego, ale najtańszego sztucera tej firmy. Jest to sztucer Patriot, produkowany w bardzo wielu kalibrach, począwszy od 22-250, a skończywszy na 338 Winchester Magnum. Po drodze mamy wszystkie popularne kalibry, co prawda amerykańskie, niekoniecznie europejskie, ale jest 308 Winchester, 30-06, 243 Winchester, nawet 7 Magnum i 300 Winchester Magnum. Bardzo prosty zamek na dwóch przednich ryglach zaporowych. Zamek, jak widać, jest spiralnie skręcany lub kanelowany, jak ktoś woli. Dość odporna broń na zanieczyszczenia. Tutaj jest wersja akurat w amerykańskim orzechu, ale dostępne są również tańsze wersje w syntetyku czy w kamuflażu. Rzecz istotna, dwa odcinki szyny Picatinny na grzbiecie komory zamkowej, to ułatwia montaż dowolnej optyki, czy kolimatora, czy lunety celownicze, a także nokto czy termowizji. Lufa, jak widać, jest kanelowana dla zmniejszenia masy i ułatwienia odprowadzania ciepła przy dłuższych seriach strzałów. Magazynek wymienny z tworzywa na 3 do 5 nabojów. Ten akurat wariant w orzechu jest nieco droższy, ale w syntetyku możemy taką broń kupić za sumę nawet poniżej 3000 zł. Kolejną tutaj kapitalną propozycją jest pompka, akurat w takiej wersji retro, czyli retrograde. Osada dwuczęściowa z amerykańskiego orzecha, osłona termiczna lufy i nawet uchwyt na bagnet dla miłośników prawdziwej klasyki. No, ta strzelba akurat nie jest tania, ale moim zdaniem jest to jedna z najlepszych strzelb Mossberga z dostępnych na rynku. Jeżeli ktoś jest sympatykiem broni samowtarzalnej, mamy tutaj propozycję, do której przyłożył rękę sam Mikulek, czyli 940. Tu mamy akurat wersję sportową. Widać to po tych elementach ciekawych kolorystycznie, ale też jest wersja dla myśliwych w wersji multicam. Jest to układ praktycznie samoczyszczący, ponieważ strzelec sportowy czy myśliwy wystarczy, że wykonuje pełne czyszczenie co 1500 strzałów. Magazynek o pojemności 9 nabojów, 10 w komorze nabojowej. Broń bardzo dobra, w cenie około 6000 zł.
I wreszcie dla miłośników również pompek, ale takich, którzy nie lubią klasyki, czyli drewna, tutaj mamy naprawdę podrasowaną pompę Mossberga, model 590R, która ma kolbę z możliwością regulowania długości, składane przeziernnikowe przyrządy celownicze, co ciekawe, o dwóch wielkościach otworu przeziernika, których można wykorzystać do strzelania w gorszych lub lepszych warunkach oświetleniowych. Chwyt Magpula, osłonę termiczną o nieco innym typie niż w Retrograde. No ta broń jest naprawdę dobra i dla takich miłośników modernistycznych strzelb. Jak widać, inny bezpiecznik w stosunku do klasyki. Szyna Picatinny na górze, Retrograde jej nie da, czyli można tutaj nie ma, więc można montować kolimator czy jakieś tam inne celowniki, na przykład optoelektroniczne. Dziękuję.